Mam przyjemność rozmawiać z kabaretem Smile. Witam.
Cześć.
Witamy, w końcu jesteśmy, słuchamy cały czas Spontana w trasach i nie mogliśmy się doczekać, kiedy weźmiemy udział.
Co spowodowało, że postanowiliście założyć kabaret?
Całkiem przez przypadek wystąpiliśmy w naszym liceum na wiośnie teatralnej, to się tak nazywa. Każda klasa musiała coś tam wystawić w pierwszy dzień wiosny, aby generalnie nie uciekać ze szkoły. Zostaliśmy zmuszeni, spodobało nam się to, bo zrobiliśmy skecze innych kabaretów, także covery. Ludzie to fajnie to przyjęli i tak sobie postanowiliśmy, że założymy kabaret, jak pójdziemy na studia. I tak się stało.
A co byście robili, gdyby nie kabaret? Gdyby wam kabaret nie wyszedł?
Nie mam zielonego pojęcia, szczerze mówiąc. Nie wyobrażam sobie tego.
Ja kształciłem się w dwóch różnych zawodach i prawdopodobnie w którymś bym pewnie osiadł albo informatyk, albo mechanik samochodowy.
Ja bym się przeprowadził na Malediwy i leżał w leżaku na plaży.
A zdarzają wam się wpadki na scenie?
Najfajniejsze wpadki to są wpadki przygotowane, przemyślane, ale oczywiście zdarzają się również te nieprzygotowane.
Wpadki przemyślane nie rozumiem.
Tak, to, to jest taka wpadka, kiedy na przykład ja robię żart kolegom, albo koledzy robią mi żart i to jest taka wpadka dla nich, a ja wiem, że to się stanie.
No to tak.
Tylko to musi być oczywiście dobrze przygotowane, żeby koledzy odnaleźli się w danej sytuacji, a i żeby to jak gdyby nie spowodowało, że się będą źle na scenie, tylko to musi być z klasą.
A propos wpadek, taka ciekawa historia jest z ostatnich kilku występów, że Andrzej przy piosence Bździszewo, którą gramy już, nie wiem, może tysiąc razy, od trzech występów nie zaśpiewał tekstu, bo zapomina.
Tak. W tym samym momencie gdzieś, gdzieś się zawiesza i prawdopodobnie wczoraj do późnych godzin nocnych pracował, żeby się odwiesić.
Nie wiadomo, o co chodzi.
A co was bawi tak ogólnie?
Co nas bawi? Hmm, co nas bawi? Życie nas bawi tak naprawdę. No, mnie najbardziej bawi żart sytuacyjny. Każdy w życiu ma takie sytuacje, że płacze ze śmiechu, bo coś zobaczył, wracasz do domu, opowiadasz to swojej, nie wiem, żonie, mamie czy komuś tam i synowi, na przykład córce.
Komu?
Jest tak, że się już tak nikt nie śmieje już tak fajnie. Bo to jest w tym momencie i to mnie bardzo bawi. Żart sytuacyjny zawsze mnie będzie bawił i będzie mnie bawił.
Każdy z nas ma różne poczucie humoru, chociaż w jakimś tam momencie styczne, ale im dłużej jesteśmy kabareciarzami, tym mniej nas bawi. Większość raczej sytuacji traktujemy pod względem technicznym, a czy to da się pokazać na scenie.
Absurdy nas bawią i komedie też nas bawią.
Dobra książka nas bawi.
A humor pomaga w życiu?
Oczywiście. Lepiej się śmiać niż...
Płakać.
Bardzo dobrze Michał.
Bo kabaret bawi, ale również...
Uczy.
A jakbyśmy nie chcieli bawić, byśmy założyli smutaret.
Jest tak, że kiedy wchodzisz do urzędu na stację benzynową, uśmiechasz się do kogoś i starasz się go jakimś dobrym żartem zabawić, sytuacyjnym oczywiście, to ten ktoś jest dla ciebie też przyjemniejszy.
Z tymi urzędami to ci poniosło trochę.
Nie, dlaczego? Ja miałem same dobre wspomnienia.
Mhm.
Zawsze jestem uśmiechnięty i, i sympatyczny.
Myślicie, że młodzież teraz coraz bardziej wkręca się w kabaret?
Tak, moim zdaniem mamy nową falę wkręcania się w kabaret, która moim zdaniem będzie trwała, bo coraz więcej młodzieży na nowo odnajduje kabaret. Był taki przestój, ale już zaczyna wszystko wracać do normy.
I fajnie, że ci młodzi ludzie szukają też klasyki kabaretu. Co my też przeżyliśmy, jak byliśmy w wieku tej młodzieży.
Cieszymy się, że jeszcze nie my jesteśmy tą klasyką kabaretową. Jeszcze kilka lat przed nami.
Tak.
Oby, oby. Pozdrawiamy bardzo serdecznie wszystkich słuchaczy audycji Spontan.
Jak to mówi młodzież, spontan.
Trzymajcie się, hej.